Tata. O.
To opowiedz nam coś o tej żabce.
Ta żabka ma taki brzuszek, a ma w czarne kropki i też w złote, w złoto-brązowe, a ma takie długie palce. A poza tym, że ona tak rechocze, ma jedno takie kółeczko, drugie takie same.
No.
Ma złote kółeczka i ma czarne oczka. Mam żabkę!
No.
I ona pośrodkowo ma długi palec. A z drugiej strony też. A ja chciałam wam coś pokazać.
No ślicznie. Co to jest?
To są takie płetwy. Jak żabka chce pływać, ją puszczamy tam do stawku, a poza tym, że jak ona nie chce pływać, to ją łapiemy i ją trzymamy i robimy zdjęcia. A po boku brzuszka i nóżek ma takie plamki i ma ona ma buzię słodziutką, a tutaj jest tak.
Jakiego jest koloru?
Zielony, zielono, złoto, czarno. Sekund.